Oto ja, a to Mikołaj, który dzisiaj będzie moją ofiarą. Widzicie te zdrapki? Jedna z nich jest fałszywa. Właśnie w niej znajduje się 200 tysięcy złotych. Tylko jest mały haczyk. Nigdy ich nie otrzymacie. Wpadłem na pomysł wytłumaczenia chłopakom nowego pomysłu na shortsa, żeby całkowicie się nie skapnęli, że coś próbuję ustawić. Łyknęli to, no i sami zobaczcie, co się wydarzyło. Za te zdrapki przeżywamy cały jeden dzień z wygranej. Czy uda nam się przeżyć cały jeden dzień za wygraną ze zdrapek?
Sprawdzimy pierwszą zdrapkę. Jestem już doświadczony w zdrapywaniu zdrapek. Nic nie wygrałem.
Ekstra szansa. Mam nadzieję, że będzie to szansa na przeżycie dnia. Ale fajna, gładziutka zdrapeczka, jak ona chodzi, widzicie to? K***a, 200 koła. Wy wiecie, co my byśmy? Ja, my byśmy na... O Jezu, człowieku. Ale byśmy dzień. Błagam, wygrajmy to. Ty, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Ty kurwa! Ty pier... Ty 200 koła, kurwa! Wygrałem!
Co?
200 koła, kurwa! Wygrałem!
Co?
Co ty gadasz?
Co ty pier...
Pokaż, pokaż mnie.
200 koła wygrałeś!
Oh my god, stop, bro!
Kurwa, tu, tu klękaj, tu, masz tu, klękaj. Też, kurwa, co ty, kurwa, chodź tu.
To jest stary możliwe.
Stary, 200 koła.
200 koła!
Co ty robisz?
Szczerze, widzowie, nie wiem, co się odje... Będę przeklinał, na ten algorytm. Dajcie kurwa żółtego dolara, chuj na kudły kładę, bo właśnie wygrałem 200 tysięcy złotych. Cały wiek kur...
200 tysięcy, czajcie?
Pokaż mi z ciekawości.
Stary, czaisz?
Nie, nie, nie.
Ale uważam, że te pieniądze nas stary poróżnią. Pieniądze nas poróżnią.
Co ty?
To się nas poróżni, stary.
Co bałeś?
Dlatego chciałem ją zobaczyć.
No musisz zrozumieć, odjebało. Musisz zrozumieć. W dupę. Wyjeb...